Witam szanownych Państwa. Dzisiaj zamieszczam krótki filmik, w którym chcę pokazać, jak rozmontować pilota Logitech Harmony sześćset. Powodem, dla którego chciałem go rozmontować, był, była taka akcja, że coś po pewnym czasie zaczęło mi w środku stukać i miałem wrażenie, że się łamał jakiś plastikowy element i strasznie mnie to denerwowało. Nie ukrywam, że sprawiło mi to wiele kłopotu, zanim doszedłem do tego, jak go rozmontować. Na pozór sprawa prosta, jednak tak wcale nie jest. Po zdjęciu tej pokrywy i odkręceniu tych czterech śrubek, tutaj są takie zaczaski z boku i pilota byłem w stanie rozmontować tylko i wyłącznie do tej, do tej części, do tej, do tego momentu pokrywa odeszła. Tutaj był problem. No i kombinowałem, kombinowałem kartą, śrubokrętem, nic to nie dawało. Aż wreszcie doszedłem do takiego e, mm, faktu, że trzeba y, zdjąć taki dekielek, który tutaj jest przyklejony na kleju. A nie, nie schodzi to jakoś bardzo ciężko, ale trzeba uważać, żeby tego nie, nie, nie złamać. I tu są jeszcze dodatkowe dwie śrubki. No i później wszystko bez żadnych problemów schodzi, cały, cała pokrywa. Natomiast co do tego elementu, który hałasował, to jest to element, to też może komuś pomóc. Jest w środku taki sensor, w którym jest taka metalowa kuleczka i to on hałasuje. Jedyne, co jest dziwne, no, że na samym początku hałasowało to zdecydowanie mniej niż później, stąd właśnie moje podejrzenie o to, że coś się zepsuło. Mam nadzieję, że film będzie pomocny. Pozdrawiam wszystkich.